Jakub Łucak jedzie na dużą imprezę mistrzowskiej rangi pierwszy raz w karierze. Jakie wrażenia, jakie uczucia związane z taką imprezą są w głowie debiutanta?
No, bardzo się cieszę, szczególnie z tego właśnie, że zostałem wybrany, że selekcjoner wybrał mnie na tą dużą imprezę. Na pewno będą duże emocje związane z tym wyjazdem, bo to jednak no, to już jest takie bardzo poważne granie, to już nie jest liga, to już jest poziom mistrzowski i trzeba będzie z siebie na pewno dać 200% swoich umiejętności. A ja czuję się z tym bardzo dobrze, jestem bardzo szczęśliwy na pewno z tego powodu i postaram się zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby było jeszcze lepiej.
Nie widzieliśmy tego turnieju noworocznego na Węgrzech, a potem już tam zagrałeś bardzo dobre zawody i to być może zdecydowało, oprócz kontuzji rywala na tę pozycję, ale bardziej mi się wydaje, że to jest wybór pozytywny niż negatywny trenera Bieglera.
Selekcjoner dał mi dużą szansę, duży kredyt zaufania przede wszystkim w tym drugim meczu z Czechami, ponieważ zacząłem od razu od pierwszych minut i dał mi tak naprawdę grać 60 minut, czyli pokazać wszystko, co tak naprawdę mogę od siebie dać. Wykorzystałem, myślę, tą szansę, bo faktycznie koledzy bardzo mi szczególnie pomogli, bo dostałem bardzo dużo super podań i tylko musiałem je wykorzystywać tak naprawdę. No i myślę, że to też na pewno ten turniej na Węgrzech zaważył na tej decyzji w jakiś sposób trenera Bieglera.
Z jakimi nadziejami jedziecie do Danii, bo macie piekielnie trudną grupę. Widziałem bardzo niewyraźną minę trenera Bieglera po losowaniu Mistrzostw Europy, bo tam właściwie można zająć pierwsze, drugie, ale nawet też ostatnie miejsce i szybko wrócić do domu. Oby tak się nie stało.
No, jestem przekonany, znaczy jestem zdania takiego, że myślę, że jesteśmy w ogóle w grupie śmierci, ponieważ naprawdę są bardzo wyrównane drużyny. Znane bardzo marki, zresztą ostatnio Serbowie bardzo, bardzo mocno poszli do przodu, Francuzi od lat są super ekipą. No i Rosja tak samo to jest no, bardzo dobra drużyna, więc tak jak pan powiedział, myślę, że jest stać nas na pewno na wyjście z tej grupy. Będziemy musieli bardzo mocno być skoncentrowani na tych meczach, szczególnie tym pierwszym. Jak nam wyjdzie, myślę, ten mecz pierwszy, to potem może być dobrze.
Polska reprezentacja męska nie ma jeszcze medalu na Mistrzostwach Europy. Jak sądzisz, czy wrócicie z Danii z medalem?
No jako sportowiec na pewno o tym marzę, więc nie można tego wykluczyć ani temu zaprzeczyć, ale na pewno turniej zweryfikuje, jak to będzie wyglądało.